Ok, dzisiaj sobie zrobimy grę bardzo podobną do tej z poprzedniego filmiku, ale z paroma różnicami. Oczywiście użyję innych duszków, tych, które widzicie teraz na ekranie. Zamiast zyskiwać punkty przy zetknięciu ze spadającym obiektem, będziemy tracić życia. Punkty natomiast będziemy zdobywać za zestrzeliwanie tych obiektów. I to, jak zaprogramować to strzelanie, będzie właśnie tematem tego filmu. Jeśli chcecie sami wprowadzić odpowiednie zmiany do poprzedniego projektu, możecie teraz zapauzować film i spróbować, albo jeżeli chcecie zobaczyć kod, to oglądajcie dalej. Robimy mechanizm strzelania, słuchajcie, także wybierzemy sobie duszka, który będzie naszym pociskiem. Ja lubię używać tego duszka, bo on tak trochę wygląda jak taki pocisk. Jeżeli go pomniejszymy odpowiednio, powiedzmy na 20, ok, to będzie taki nasz pocisk. No i możemy go na razie nawet albo gdzieś schować tutaj w rogu, albo w ogóle ukryć za pomocą tego przycisku. I zabierzemy się za programowanie. Ok, więc klasycznie, jeżeli chcemy, żeby klawisz wciśnięty na klawiaturze coś nam wywoływał jakiś efekt, możemy użyć mechanizmu, który już pokazywałem, to znaczy kiedy kliknięto, zawsze i jeżeli naciśnięto jakiś tam klawisz. No, jest jeszcze alternatywna opcja. W zdarzeniach mamy po prostu coś takiego, kiedy klawisz spacja naciśnięty. Nie używałem tego wcześniej, dlatego że to powoduje, że ruch nie jest taki przyjemny, co zresztą mogę pokazać. Teraz powiedzmy zrobię sobie, że kiedy klawisz spacja naciśnięto, to przesuń o 10 kroków. No i naciskam spację, no i nasz duszek się przesuwa o te 10 kroków. No ale jak chcę, żeby się przesunął dalej, no to muszę wcisnąć spację dłużej. No i wtedy tak się przesuwa raz, potem przez chwilę się nie przesuwa i dopiero się zaczyna przesuwać. Więc to by nam średnio pasowało do gry. Aczkolwiek w tym przypadku, jak będziemy strzelać, to właściwie można by obu tych opcji użyć. Więc żeby tutaj było troszeczkę ciekawiej, to może użyję tej opcji. Ok. Czyli kiedy klawisz spacja naciśnięty, to co się ma zdarzyć? No więc domyślnie nasz duszek będzie ukryty, tak? Więc w wyglądzie możemy sprawić, żeby nasz duszek się pokazał, tak? Ale zanim się pokaże, to powinien znaleźć się w miejscu, z którego strzelamy, czyli gdzie? No, gdzieś blisko tej rakiety, najlepiej tam, gdzie ona jest. Jak to zrobić? No, w ruchu mamy tutaj opcję idź do, losowa pozycja, ale jak widać jest tutaj możliwość wybrania innych rzeczy niż losowa pozycja. Więc kliknijmy sobie na to i okazuje się, że wszystkie duszki, które mamy, powinny być na tej liście i dodatkowo jeszcze jest wskaźnik myszy. Więc możemy kliknąć sobie na Rocket Ship, żeby nasz duszek szedł do tego Rocket Ship, po czym powinien się pokazać. No i teraz jak kliknę sobie O, to pokazał się. My chcielibyśmy, żeby on się poruszał do góry, więc możemy albo ustawić go w ten sposób do góry, albo ustawić go w ten sposób. Ok. Albo ustawić go jednorazowo do góry, bo nie będzie on już tego kierunku swojego zmieniał tak naprawdę, więc możemy tutaj ustawić strzałeczką albo wpisać 0. Ok, teraz jest w dobrej pozycji. Ustawia się tam, gdzie jest nasz statek. Możemy zrobić tak, żeby ten statek na początku zasłaniał ten nasz pocisk, żeby ten pocisk nie pokazywał się jakby nad statkiem, tylko żeby wychodził tak jakby z dziobu statku. Więc do tego użyjemy wyglądu i przesuń na spód. Ok. I teraz jak klikniemy spację, to pocisk się przesunął tutaj, gdzie jest statek. Ok. Może na pełnym ekranie to pokażę. Klikam spację i pocisk jest tutaj za tym statkiem, ale go nie widać. O, może przesunę statek, tak? Tu jest pocisk, kliknę spację, tu jest pocisk. Tak? On się przesuwa tam, gdzie jest statek, ale jest tak jakby za statkiem. Można sobie myśleć o tych wszystkich duszkach jako o takich wycinkach papierowych, które kładziemy w jakiejś tam kolejności na kartce. No to jeżeli położymy najpierw pocisk, a potem statek kosmiczny, no to ten statek będzie zakładał pocisk, a jak zrobimy na odwrót, to będzie na odwrót. Więc tutaj to przesuń na spód mówi nam o tym, że ten pocisk jakby jest najpierw położony, a potem jest statek kosmiczny. No dobra, no teraz chcemy, żeby się poruszał do góry, więc zrobimy co? Przesuń 10 kroków. No i moglibyśmy tutaj zrobić zawsze, prawda? O, i on się zawsze będzie przesuwał o 10 kroków. No i poleciał nam do góry. No ale teraz jak kliknę jeszcze raz, to się nic nie dzieje, dlatego że ta pętla się dzieje w nieskończoność. To już się będzie działo zawsze. No nie do końca tak chcemy. My chcemy, żeby on przeleciał sobie jakiś tam kawałek, no po czym już przestał lecieć, jakby zniknął najlepiej albo się ukrył. Więc do tego no, może nam się przydać pętla nie zawsze, tylko pętla powtórz ileś razy. Ok? Więc możemy sobie tutaj na razie zostawić 10. Zobaczymy, jak to działa. No, trochę mało ten pocisk nam leci, więc zwiększymy sobie tą liczbę powtórzeń na na przykład 40. No i teraz zobaczmy, jak to działa. Ok, to już wygląda nieźle. I po tym czasie nasz duszek powinien się ukryć, żeby nie wyglądał tak, jakby tutaj się utknął w suficie. Dobra, zobaczmy. Ok, 40 to jest nawet za dużo, bo jak widać on nam przez chwilę zostaje w tym suficie i dopiero znika. Więc możemy zrobić, nie wiem, tutaj to jest kwestia już dopracowania. Tak, tyle może być może trochę mniej.
To u Was to może być inna liczba, możecie się u siebie ją dopracować. Dobra. Kolejnym <clears throat> elementem istotnym będzie sprawienie, że jak ten pocisk dotknie kamienia, no to ten kamień zostanie zniszczony i dostaniemy punkt. No i teraz, ponieważ chcemy, żeby coś z kamieniem się stało, to możemy wrócić do kamienia i tam kontynuować programowanie. Czyli zrobimy sobie znowu jeżeli. Sobie możemy zduplikować to jeżeli, które już mamy, które nam teleportuje kamień do góry, na górę ekranu. Zduplikujemy sobie. Tutaj niestety zduplikowało nam się to wszystko, no ale jest prosty sposób. Łapiemy sobie za tą część niżej i po prostu ją wyrzucamy, przesuwając na lewo. Ok? I teraz tutaj zamiast dotyka krawędź klikniemy sobie dotyka button 2, bo button 2 to jest nasz pocisk. I tutaj właściwie można nawet zmienić nazwę tego button 2 na to, żeby to było bardziej sensowne i zmienimy na bullet albo na pocisk. Ok, wrócimy sobie do kamienia i zobaczcie, to tutaj już się zmieniło, więc nie trzeba się tym przejmować. Dobra, i to dodamy sobie na sam dół. No i co jeszcze chcemy? Żeby punkty nam się zwiększały, tak? Stworzymy zmienną punkty. Ustawimy punkty na 0 na początku gry. Punkty. No i teraz będziemy zmieniać punkty o 1 po dotknięciu pocisku. Ok, zobaczmy, jak to działa. O. O. No, udało się 3 punkty zgarnąć. Jeszcze na koniec zostawię Was z małą zagadką. Jak sprawić, żeby nasz pocisk również znikał po tym, jak uderzy w kamień? To zadanie wcale nie jest takie łatwe, bo trzeba wiedzieć o pewnej programistycznej wiedzy tajemnej. Niedługo spróbuję wrzucić filmik, który dokładniej wyjaśni, o co chodzi. Ale na razie dziękuję za uwagę i powodzenia w programowaniu.